Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego większość ludzi czyta o prawie przyciągania, codziennie praktykuje afirmacje, a mimo to nadal zmaga się z brakiem pieniędzy, szczęścia i spełnienia?
As a man thinketh.
Dlaczego niektórzy wydają się bez wysiłku przyciągać wszystko, czego pragną, podczas gdy inni tkwią w miejscu, sfrustrowani, niespokojni, przekonani, że wszechświat po prostu nie sprzyja ich planom? Dziś zamierzam ujawnić dokładnie, dlaczego prawo przyciągania nie działa dla większości, to jest dla dziewięćdziesięciu procent ludzi.
Nothing is created.
I co ważniejsze, co tak naprawdę odróżnia nielicznych, którzy osiągają rezultaty, od tych, którzy pozostają sfrustrowani.
If you want to attract
Przygotuj się, bo niektóre z prawd, którymi się podzielę, mogą zabrzmieć ostro, ale odzwierciedlają to, czego sam osobiście doświadczyłem, przekształciłem i czego nauczyłem tysiące osób na całym świecie.
you've got it. The iPhone
Kiedy zastanawiam się nad głębokim powodem, dla którego tak wielu ludzi ma trudności z uruchomieniem prawa przyciągania, zawsze wracam do tego samego sedna problemu, paradygmatu.
series of ideas.
Jest cichy, niewidzialny, a jednak kontroluje wszystko. A większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że są w jego pułapce. Sam tak żyłem przez lata, na długo przed odkryciem jakichkolwiek zasad dobrobytu. Codziennie budziłem się, nieświadomie wierząc, że moje życie jest skazane na bycie małym.
That means not in one state, certainly in another.
To przekonanie było tak głęboko zakorzenione, że wydawało się częścią mojej osobowości. Mówiłem sobie, że nie mam wystarczającego wykształcenia, nie jestem utalentowany, nie mam w sobie nic specjalnego. I nie zdając sobie z tego sprawy, żyłem dokładnie w tych granicach, jakby za niewidzialnym ogrodzeniem, którego nigdy nie próbowałem przekroczyć. To jest miejsce, w którym dziewięćdziesiąt procent ludzi ponosi porażkę.
Stuff came to them that enabled them to.
Chcą zmienić swoje życie, przyciągnąć więcej pieniędzy, więcej możliwości, więcej wolności, ale noszą w sobie program mentalny, który powtarza: nie dasz rady, to nie jest dla ciebie, to pójdzie źle, nie urodziłeś się do tego.
The stuff had already been there. Nothing.
A co ciekawe, często wierzą, że myślą pozytywnie, wierzą, że skupiają się na tym, czego pragną. Ale pod świadomą myślą leży fundament emocjonalny zbudowany w dzieciństwie, od ich najwcześniejszych lat, ukształtowany przez doświadczenia, rodzinę, społeczeństwo i strach.
Already here. Our problem is we've got to wait until we see it.
A kiedy ten fundament się nie zmienia, nic innego też się nie zmienia. Żywo wspominam okres w moim życiu, kiedy szczerze wierzyłem, że robię wszystko dobrze. Czytałem o dobrobycie, marzyłem o lepszym życiu, wyobrażałem sobie sukces. Ale każdego dnia, zaraz po przebudzeniu, pierwsze uczucie, które we mnie powstało, było takie samo. Ciężar na klatce piersiowej. To było poczucie uwięzienia.
It's on that good you desire.
To było tak, jakby wewnętrzny głos szeptał, że nie urodziłem się do wielkich osiągnięć. I było to tak automatyczne, że nawet nie zdawałem sobie sprawy, że to paradygmat mnie kontroluje.
Być może ty też to czułeś. To poczucie, że nieważne jak bardzo się starasz, coś zawsze zdaje się ściągać cię z powrotem. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że tak się dzieje? Ludzie wierzą, że ponoszą porażkę z powodu pecha, braku pieniędzy lub braku czasu, ale prawda jest o wiele głębsza. Ponaszają porażkę, ponieważ paradygmat sprawia, że podejmują te same decyzje, mają te same reakcje emocjonalne, podążają tymi samymi schematami i osiągają te same rezultaty, rok po roku. Dlatego ktoś może zarobić więcej pieniędzy, otrzymać szansę, a nawet założyć firmę, a jednak w krótkim czasie wrócić dokładnie do tego samego poziomu, co wcześniej, ponieważ paradygmat zawsze ciągnie ich z powrotem do tego, co uważają za ich miejsce. Widziałem, jak dzieje się to z wysoce utalentowanymi ludźmi, inteligentnymi, oddanymi jednostkami z prawdziwym potencjałem, a jednak niezdolnymi do utrzymania wyników. Czy widziałeś to w swoim życiu? Zaczynasz coś z ekscytacją, czujesz, że to jest to, ale wkrótce wszystko wraca do normy? Statystycznie duża część ludzi, którzy podejmują noworoczne postanowienia, porzuca je wszystkie przed upływem trzydziestu dni. To nie brak silnej woli, to paradygmat w działaniu. Nie pozwala on osobie utrzymać się na właściwej drodze, ponieważ głęboko w środku nie wierzy, że zasługuje na ten nowy styl życia. A kiedy patrzę wstecz, pamiętam, jak ten paradygmat niemal uniemożliwił mi całkowitą zmianę mojej historii. Porzuciłem szkołę, wykonywałem dorywcze prace, zmieniając opony, wymieniając olej, wykonując powtarzalne zadania bez perspektyw. Kiedy zraniłem sobie kciuk piłą, poczułem, jakby to potwierdzało, że moje życie zawsze będzie ograniczone. I przez długi czas akceptowałem ten pomysł jako absolutną prawdę. Oto niszczycielska moc paradygmatu. Sprawia, że wierzysz, iż jesteś realistą, podczas gdy w rzeczywistości powtarzasz jedynie emocjonalne uwarunkowania. Najbardziej niebezpieczne jest to, że paradygmat nie krzyczy, on szepcze. Nie ogłasza się mówiąc, jestem powodem twojej stagnacji. Przenika twoje myśli, wymówki, które tworzysz, obawy, które czujesz, okazje, które nieświadomie odrzucasz. To właśnie sprawia, że mówisz, to nie jest właściwy czas, nie mam wystarczającego doświadczenia, a co jeśli się nie uda? Nie urodziłem się do tego. A za tą wewnętrzną rozmową stoi jeden cel – utrzymać cię dokładnie tam, gdzie jesteś. Ale prawda jest taka, że paradygmat traci moc tylko wtedy, gdy zaczynasz go dostrzegać. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że ten wewnętrzny głos nie jest twoją tożsamością, lecz uwarunkowaniem. Od momentu, gdy identyfikujesz te wzorce, zaczynasz je osłabiać. A kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie musisz ulegać automatycznym myślom, przejmujesz kontrolę.
Transformacja nigdy nie zaczyna się w świecie zewnętrznym, zaczyna się wewnątrz. Zaczyna się, kiedy decydujesz się przestać powtarzać przeszłość.
Outside before got start dealing with the non-physical
I to właśnie to zmieniło dla mnie wszystko. Dzień, w którym zrozumiałem, że moje rezultaty były jedynie odbiciem tego, w co wierzyłem na swój temat, wszystko zaczęło się zmieniać. Ze sfrustrowanego i zagubionego pracownika przeszedłem do zbudowania biznesu, który wygenerował ponad sto tysięcy dolarów w swoim pierwszym roku. A to wszystko bez formalnego wykształcenia, bez doświadczenia, bez znajomości niemal niczego o biznesie.
that you've already got.
A wiesz dlaczego?
It's only until it manifests.
Ponieważ po raz pierwszy w życiu przedarłem się przez to niewidzialne ogrodzenie. Dlatego mówię, paradygmat jest korzeniem wszystkiego. To nie technika, to nie pragnienie, to nie afirmacja, to nie marzenie. To wewnętrzny obraz, który masz o sobie. Jeśli on się nie zmienia, nic się nie zmienia. Ale kiedy się zmienia, wszystko się zmienia. I to jest klucz, którego dziewięćdziesiąt procent ludzi nigdy nie pojmuje.
Individual
Próbują zmieniać świat wokół siebie, podczas gdy powinni zmieniać świat w sobie.
and they kept holding the idea
Teraz wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś naprawdę zmienił tę wewnętrzną strukturę, gdybyś zdecydował się przełamać tę niewidzialną barierę. Wyobraź sobie tylko przez chwilę, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przestał żyć ograniczony przez przekonania, które nigdy tak naprawdę nie były twoje. Pomyśl o tym, ponieważ to właśnie tutaj, w tym punkcie, zaczyna się prawdziwa transformacja.
created or destroyed. All science, all theology teach that.
Istnieje kluczowy punkt, którego prawie nikt nie dostrzega, próbując sprawić, by prawo przyciągania działało.
That means created or destroyed.
Prawdziwa emocja, która towarzyszy pragnieniu. To jest miejsce, w którym większość ludzi utyka. Mówią, że chcą więcej pieniędzy, ale noszą w sobie chroniczne poczucie strachu i niepewności za każdym razem, gdy myślą o poprawie swojego życia. Chcą obfitości, ale czują poczucie winy, wyobrażając sobie większy dobrobyt.
Is going to start coming
Pragną wolności finansowej, ale ich żołądek zaciska się za każdym razem, gdy patrzą na wyciąg bankowy. I to właśnie ta wewnętrzna sprzeczność wszystko sabotuje. Wszechświat nie reaguje na to, co mówisz, że chcesz. Reaguje na to, co naprawdę czujesz. Wibracja jest określona przez emocje, a nie przez powtarzane frazy. Dlatego tak wielu spędza lata potwierdzając „jestem zamożny”, ale nie potrafi odczuwać dobrobytu nawet przez ani jednej minuty.
until you
Próbują projektować światło, niosąc cień w sobie, a cień zawsze wygrywa. Czy kiedykolwiek to czułeś? Czy próbowałeś myśleć pozytywnie, ale głęboko w środku coś mówiło ci, że to nie jest dla ciebie prawdą?
Wiele z tych negatywnych emocji powstaje jeszcze przed świadomą myślą. Badania naukowe w psychologii emocji pokazują, że ciało reaguje, zanim umysł zinterpretuje.
Forget what you are.
Oznacza to, że możesz formułować afirmacje obfitości, ale jeśli twoja pamięć emocjonalna jest uwarunkowana strachem, twoje ciało uruchamia sygnały alarmowe.
You've got to
A ten konflikt tworzy stan wibracyjny, który blokuje każdy pozytywny przepływ. Innymi słowy, twoja intencja mówi tak, ale twoja wibracja mówi nie. A wibracja jest zawsze silniejsza. Doświadczyłem tego osobiście w okresie mojego życia, kiedy zmiana wydawała się niemożliwa.
practice to do negative. See yourself already
Pamiętam czas, kiedy odszedłem ze straży pożarnej i próbowałem zbudować coś innego, ale za każdym razem, gdy myślałem o zarabianiu większych pieniędzy, pojawiało się dziwne uczucie. To nie był tylko wątpliwości. To była mieszanka strachu, wstydu i pewnego rodzaju lęku, który próbowałem ukryć nawet przed sobą. Wyobrażałem sobie sukces, ale czułem porażkę. Pragnąłem dobrobytu, ale czułem, że na niego nie zasługuję.
got it into
I działo się to tak automatycznie, że nawet nie zdawałem sobie sprawy, że to właśnie to uczucie, a nie pragnienie, definiowało moją wibrację. Ludzie wywierają na siebie zbyt dużą presję, że nie potrafią cały czas myśleć pozytywnie. Ale prawda jest taka, że rozwiązaniem nie jest wymuszanie pozytywności. Rozwiązaniem jest zrozumienie źródła uczucia. Jeśli za każdym razem, gdy myślisz o pieniądzach, pojawia się ucisk w klatce piersiowej, ten ucisk musi zostać zauważony, zrozumiany, rozpuszczony, ponieważ to on kształtuje pole wibracyjne. Nie ma sensu maskować strachu pięknymi frazami. Energia strachu pozostaje, dominując proces. Ważne jest, aby pamiętać, że nikt nie jest sam w tym doświadczeniu. Statystycznie znacząca część populacji zgłasza lęk związany z finansami. Ostatnie badania pokazują, że sam akt otwarcia rachunku generuje fizjologiczne reakcje stresowe u dużej liczby osób. Oznacza to, że emocjonalna blokada wokół pieniędzy nie jest tylko w twojej głowie. To zbiorowe programowanie. I właśnie dlatego, kiedy ktoś zdoła przełamać tę barierę, życie zmienia się w niezwykły sposób. I w tym miejscu wkracza coś niezwykle praktycznego. Niemożliwe jest przekształcenie wibracji, jeśli nie zaczniesz obserwować, co czujesz. Dlatego najpotężniejsze ćwiczenie, jakie możesz wykonać, jest proste, a jednocześnie głębokie. Przez siedem dni każdego dnia poświęć pięć minut na obserwację swoich emocji związanych z pieniędzmi. Nic więcej. Po prostu obserwuj, jak reagujesz, gdy wyobrażasz sobie, że masz więcej. Gdy wyobrażasz sobie, że otrzymujesz niespodziewaną sumę. Gdy myślisz o inwestowaniu. Gdy myślisz o wydawaniu. Gdy myślisz o proszeniu o podwyżkę. Gdy wyobrażasz sobie, że mógłbyś zarabiać więcej niż twoi rodzice. Ten prosty akt obserwacji czyni coś, co większość ludzi ignoruje.
Wydobywa nieświadome na światło dzienne, a wszystko, co wychodzi na jaw, zaczyna tracić swoją moc. Kiedy zauważysz emocjonalny wzorzec, przestajesz być przez niego zdominowany. Zaczynasz postrzegać siebie z zewnątrz. I to jest pierwszy krok do zmiany jakiejkolwiek wibracji. Jest coś wyzwalającego w tym procesie. Większość ludzi próbuje kontrolować czynniki zewnętrzne, pracę, rachunki, możliwości, czas. Ale emocja jest źródłem. Kiedy zmieniasz emocje, zmienia się zachowanie. Kiedy zmienia się zachowanie, zmieniają się decyzje. Kiedy zmieniają się decyzje, zmieniają się wyniki. I nagle prawo przyciągania zaczyna działać tak, jak powinno. Doświadczyłem tego, kiedy zacząłem identyfikować swój strach. Zdałem sobie sprawę, że za każdym razem, gdy myślałem o zarabianiu więcej, pojawiały się wspomnienia dawnych porażek, z czasów, gdy zmieniałem opony i sprzątałem podłogi, wierząc, że nic lepszego mnie nie czeka. Kiedy to zauważyłem, strach stracił swoją władzę, a kiedy strach osłabł, coś we mnie otworzyło się na nowe możliwości. W tym okresie moja firma zaczęła generować niezwykłe wyniki, ponad sto tysięcy dolarów w pierwszym roku działalności, nie dlatego, że myślałem pozytywnie, ale dlatego, że wreszcie zharmonizowałem swoje uczucia z moim pragnieniem. Dlatego mówię, uczucie to kod. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, czym wibrujesz. Kiedy to zrozumiesz, wszystko zaczyna się zmieniać. Kiedy przestajesz uciekać przed emocjami i zaczynasz je obserwować, zaczynasz przejmować kontrolę nad swoją częstotliwością. A kiedy kontrolujesz swoją częstotliwość, kontrolujesz swoje życie. Prawdziwa zmiana zaczyna się właśnie tam. Jest coś bardzo potężnego, czego niewiele osób zdaje sobie sprawę, próbując stosować prawo przyciągania. Brak spójnego działania z nową tożsamością, którą pragną stworzyć. Większość ludzi ma wielkie marzenia, wyobraża sobie obfitość, a nawet wizualizuje lepszą przyszłość, ale nadal podejmuje decyzje oparte na strachu, niedoborze i niepewności, a to tworzy dewastujący konflikt wewnętrzny. To tak, jakby próbować przyspieszać z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Wibracja nie podtrzymuje ruchu, ponieważ działanie jest sprzeczne z pragnieniem. W tym miejscu wielu się gubi. Myślą, że wizualizacja wystarczy. Myślą, że powtarzanie afirmacji wystarczy. Myślą, że pozytywne myślenie wystarczy. I nie zdają sobie sprawy, że wszechświat odpowiada na kompletny pakiet. Myśl, emocje i działanie. Jeśli mówisz, że chcesz dobrobytu, ale twoje działania ujawniają, że nadal boisz się stracić każdego centa, wiadomość, którą wysyłasz, to nie obfitość, to strach. A strach zawsze przyciąga więcej okoliczności, które ten strach wzmacniają. Dzieje się tak częściej, niż sobie wyobrażasz.
Na przykład, ile osób mówi, że chce zarabiać więcej, ale unika proszenia o podwyżkę, bo boją się, że będą kłopotem. Ile osób mówi, że chce założyć firmę, ale nawet nie robi pierwszego kroku, bo wciąż wyobrażają sobie wszystko, co może pójść źle. Ile osób mówi, że chce zmienić swoje życie, ale spędza cały dzień powtarzając te same wybory, które utrzymują je w impasie. Być może to spotkało również ciebie. Czy kiedykolwiek pragnąłeś nowej rzeczywistości, ale czułeś, że coś cię paraliżuje dokładnie w momencie, gdy musisz działać? Najnowsze badania pokazują, że ludzkie zachowanie jest w dużej mierze kierowane przez wewnętrzną percepcję tożsamości. Innymi słowy, działasz zgodnie z tym, za kogo się uważasz. Jeśli głęboko w sobie postrzegasz siebie jako osobę ograniczoną, przeciętną lub skazaną na niedostatek, twoje działania będą to odzwierciedlać, nawet jeśli twoje świadome pragnienie mówi co innego. I dlatego tak wiele osób ostatecznie sabotuje własną ewolucję. Pamiętam okres w moim życiu, kiedy przez pewien czas pracowałem w usługach sprzątających. Firma rosła, a ja miałem pomysły na ekspansję, zatrudnianie większej liczby ludzi, podejmowanie się większych kontraktów. Ale coś wewnątrz mnie mówiło, to jest za duże dla ciebie. Za każdym razem, gdy pojawiała się okazja do przyjęcia nowego klienta, wahałem się. To nie był brak umiejętności. To była stara tożsamość próbująca ściągnąć mnie z powrotem do przeszłości. Bałem się porażki, bałem się rozczarować, bałem się, że sobie nie poradzę. A najciekawsze jest to, że zarabiałem już więcej niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. Mimo to zachowywałem się, jakbym wciąż był tym zagubionym dzieciakiem, bez wykształcenia, bez pewności siebie. Okazje pukały, a ja stawiałem im czoła z obawą, jakbym na nic z tego nie zasługiwał. Aż pewnego dnia coś się zmieniło. Rozmawiałem z potencjalnym klientem o dużym kontrakcie, który mógłby wynieść moje dochody na nowy poziom i w trakcie rozmowy zdałem sobie sprawę, że zamierzam odmówić. To było tak, jakby głos powiedział: to za dużo dla ciebie. I w tamtej dokładnie chwili poczułem mieszankę złości i jasności. Pomyślałem, dlaczego nadal żyję tak, jakbym był osobą, którą byłem, a nie osobą, którą się staję. To poruszyło mnie w głęboki sposób. I po raz pierwszy postanowiłem działać jak ktoś, kto naprawdę wierzy we własne zdolności. Przyjąłem kontrakt. A ten kontrakt otworzył drzwi, które doprowadziły mnie do wygenerowania ponad stu tysięcy dolarów w pierwszym roku działalności firmy. Ten epizod nauczył mnie czegoś, co zmieniło wszystko. Musisz działać jak osoba, którą pragniesz się stać, a nie jak osoba, którą byłeś. Działanie jest rozszerzeniem tożsamości, a tożsamość kształtuje wibracje. Kiedy działasz z odwagą, nawet drżąc w środku, wysyłasz potężną wiadomość do wszechświata. Jestem gotowy, a wszechświat odpowiada zgodnie z tym. Wiele znanych osób przeszło przez ten sam proces tożsamości i działania.
Dobrym przykładem jest Sylvester Stallone. Zanim stał się sławny, doświadczył skrajnej biedy. Ale nawet żyjąc w trudnych warunkach, podejmował działania, które odzwierciedlały tożsamość, którą chciał zbudować. Napisał cały scenariusz, wierząc, że może zmienić swoje życie. Nawet bez pieniędzy, bez wsparcia, nawet będąc wielokrotnie odrzucanym, działał jak ktoś przeznaczony do czegoś większego. Ta odwaga w połączeniu z pragnieniem przyciągnęła dokładnie taki rezultat, jakiego szukał. To żywy dowód na to, że wszechświat odpowiada, kiedy działasz spójnie z tym, co mówisz, że chcesz. Ale prawdziwe jest również coś przeciwnego. Widzieliśmy celebrytów, którzy stracili wszystko, ponieważ bali się zmienić sposób, w jaki odnosili się do pieniędzy i do siebie samych. Niektórzy osiągają sławę i fortunę, ale nadal żyją z emocjonalną tożsamością niedostatku. I ostatecznie podejmują złe decyzje, sabotują możliwości i wracają do tego samego wzorca wibracyjnego. Dzieje się tak, ponieważ działanie nie towarzyszy wewnętrznej tożsamości. Zewnętrzny dobrobyt nigdy nie może trwać, gdy panuje wewnętrzne ubóstwo. Dlatego musisz zrozumieć ten punkt. Prawo przyciągania nigdy nie manifestuje się w pełni, jeśli twoje działania nie potwierdzają tego, co pragniesz przyciągnąć. Nie możesz prosić o obfitość i działać ze strachem. Nie możesz pragnąć wolności i działać z wahaniem. Nie możesz chcieć dobrobytu i działać jak ktoś, kto spodziewa się najgorszego. A oto wyzwanie, które może całkowicie odmienić twoją wibrację. Przez następne trzy dni, za każdym razem, gdy pojawi się okazja, która stanowi krok w kierunku życia, którego pragniesz, jakakolwiek okazja, podejmij odważną decyzję, nawet jeśli jest mała, nawet jeśli jest prosta, nawet jeśli jest niewygodna. Po prostu działaj tak, jak podjęłaby tę decyzję twoja najwyższa wersja. Ponieważ kiedy działasz tak, jakbyś już dotarł, wszechświat układa elementy tak, abyś naprawdę tam się znalazł. To jest punkt, w którym wszystko zaczyna się zmieniać. Kiedy pragnienie przestaje być tylko myślą i przekształca się w działanie. Kiedy robisz krok, pojawia się ścieżka. Kiedy się odważasz, otwiera się przepływ. Kiedy zmieniasz swoje działanie, zmieniasz swoją częstotliwość. A kiedy zmieniasz swoją częstotliwość, zmieniasz swoje życie. A kiedy pozwolisz tym ideom osiąść w tobie, zauważ, jak wszystko zaczęło nabierać większego sensu. Kiedy zmienia się percepcja, świat zmienia się wraz z nią, a dzieje się to tak naturalnie, że niemal wydaje się magią. Więc zanim przejdziesz do kolejnego kroku, zrób coś prostego, a zarazem głęboko potężnego. Udostępnij to wideo komuś wyjątkowemu. Komuś, o kim wiesz, że mógłby skorzystać z tej wiadomości dokładnie dzisiaj. Czasami jedna fraza budzi nowe życie.
Dziękuję, że tu jesteś, że robisz miejsce dla tej wiedzy i że pozwalasz tej transformacji rozpocząć się w tobie. Do zobaczenia w następnym filmie i gwarantuję, że nie będziesz chciał przegapić tego, co nastąpi.